Dzień dobry, jest pan wolny?
Dzień, dzień dobry, zapraszam. Hmm.
Poproszę na Kraszewskiego dwa.
Jasne, już jedziemy.
Słyszałam, że jest pan y, liderem w naszym nowinowym rankingu w kategorii Taksówkarz Roku. No bo ile to już jest lat? dwadzieścia?
W pracy? W pracy ponad dwadzieścia jeden.
Kółkiem, no. Ponad dwadzieścia. I jak y, tyle lat, co pan się nauczył o ludziach?
Chodzi. O Jezu, wszystkiego się nauczyłem o ludziach.
A były jakieś ekstremalne sytuacje typu mm, kobieta w ciąży i trzeba było ją zawieźć do szpitala?
Była taka, była taka jedna pani.
Była?
Była taka jedna pani. Nawiasem mówiąc, ko-, ko-, kolegi żona, który nie zdążył dojechać.
Mhm.
No, wrzuciła sobie kocyk pod fotel i pędziliśmy.
Stresik był?
Boże, czy ona miała więcej stresu, czy ja, to nie wiem. <laughs> Ale, ale na pewno jakieś nerwy były.
Za co pan lubi swoją pracę?
Można poznać miliony ludzi. Można przy tym zupełnie uczciwie zarobić. I jest wolność. Chcę jeździć, nie wiem, w poniedziałki, wtorki i środy, to tak pracuję.
Mhm.
Chcę od dwudziestej, to pracuję od dwudziestej, więc...
Skąd pan wie, czy klient chce rozmawiać, a czasem jednego, że woli milczeć?
To znaczy ja wychodzę z prostego założenia. Jeżeli klient y, chce rozmawiać, to, to on zaczyna tą rozmowę. Są tacy ludzie, którzy, którzy nie potrzebują rozmowy.
Mhm.
Oni po prostu chcą w ciszy dotrzeć z punktu A do punktu B i ich nie interesuje to, czy ja mam jakiś problem, czy jest ładna pogoda, czy w polityce coś się wydarzyło, czy nie.
A z pijanymi jest ciężko?
Ja myślę, że nie.
Nie.
Ja myślę, że nie. Odpowiednie podejście do, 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 do pijanego i, i jest po problemie. Generalnie jest jedna prosta, złota zasada. Pijany ma zawsze rację i, i te, te, tego, tego, tego się trzymamy i, i to zawsze działa. Bynajmniej działało do tej pory. Okej, to dotarliśmy do celu, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.